Chciałoby się rzec, so it begins, bo właśnie wchodzimy do Tobruku, także drodzy panowie, zaczyna się prawdziwy Totalny Krieg, zaczyna się prawdziwa seria restartów. Mi się te Tobruki, poważnie, jak tą grę grałem za małego, małego żbiczka, to zapamiętałem najbardziej te chore misje o Tobruk, także e, zapraszam bardzo serdecznie. Radek, dwudziestego pierwszego czerwca czterdziestego drugiego roku, pogoda upalna i wietrzna. E, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Afrika Korps kontra Desert Rats, y, bodajże siódma czy ósma misja przed nami. Y, przy łapku w górze i soczystym komentarzu zapraszam do Patronite'a, do wspierania Zajączka, zapraszam do Discordzika, zapraszam na Twitch streamy i zapraszam do Total Kriegu, bo przechodzimy. siedemnastego czerwca, ósma armia dociera do granicy Egiptu, zostawiając ponownie w obleganym Tobruku garnizon liczący trzydzieści tysięcy żołnierzy. osiemnastego czerwca ósma armia ewakuuje, garni-, ewakuuje Sit Rachel i Ed Laman. To są te dwie tutaj mieściny pod Tobrukiem widać. I to tyle. Zadanie podstawowe: zdobyć i utrzymać wszystkie trzy strategiczne punkty Tobruku. Zadanie drugorzędne: zniszczenie wrogich baterii artyleryjskich. Dobra, przejdźmy dalej. Bez kamerki, bo jak nagrywam, to mi strasznie słońce świeci i gówno w tej kamerce widać. Także bez kamerka na razie polecimy. Myślę, że przeżyjecie. Nowe jednostki dostępne. Mm, Tobruk będzie dużo budynków, dlatego potrzebujemy tak. Zwiat lotniczy bym wyrzucił. E, nalot, kurde, nalot kosztuje siedemdziesiąt. Czy ja chcę nalot? On ma pięć bomb, tak? Ja bym jeden nalot zostawił, zobaczymy, jak on działa. Przede wszystkim wyrzuć mi miotacze ognia. Jak czytałem sobie gdzieś tam jakiś poradniczek do tego, w międzyczasie jak były te ekrany ładowania, było napisane, że miotacze ognia to najsilniejsza jednostka w grze, tylko to trzeba umieć z niej korzystać, a Zajączek nie umie z niej korzystać, więc Zajączek ją wyrzuci w pieruna. E, ople, ople mi wyrzuć. E, saperów zostaw, tygryska zostaw, sztuga trzy zostaw, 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 e, celowniczy, grenadier. Czy my ich potrzebujemy tak naprawdę? Zwiadowca. Ile mamy punktów? Mamy trzydzieści dwa punkty. To nie za dużo. To nie za dużo. A, co, co to za motorki? Weź te motorki, wypierdziel w diabły. Naprawia pojazdy zostaw. Nieruchoma wieża to jest działo samobieżne. Lepsze to możesz wypierdzielić. I przeciwlotniczego pelotka jednego zostaw. Dobra, zaoszczędziliśmy pięćdziesiąt trzy punkty. Co to jest? Uszkodzenia. A, prędkość, punkty życia to takie trochę papierowe chciałoby się rzec. Bardzo papierowe. Czy ja mogę drugiego tygryska kupić? Nie, ale możemy mieć Churchilla. Ja tego Churchilla wezmę. Dlaczego wezmę Churchilla? Bo Churchill, gdzie jest Churchill? Bo Churchill to jest... Churchill jest bardziej pancerny od tygrysa, tak chciałem zaznaczyć, nie? Chciałem zaznaczyć. Dlatego Churchill będzie tankował wszystkie miny, wszystkich, wszystkie y, ruskie R P G i inne dziwne brytyjskie wynalazki. Y, tak, piękny ten Churchill. Piękny ten Churchill, zdobyczny jak najwięcej. E, tego Rajsia chcemy? Chcemy chyba tego Rajsia. A to cały punkt. Dobra, to weźmiemy tego Rajsia. Mamy zero punkcików, spokojnie, zaraz Zając coś wymyśli. E, wyrzuć mi tych celowniczych. Zostaw jednego medyka. Mm, wyrzuć mi tych zwiadowców. I ile mamy punktów? czternaście. I naciapiesz mi najtańszych strzelców. Najtańszych strzelców, żeby byli. Mam nadzieję, że ta templatka da radę.
E, I że ten nalot się sprawdzi, mam nadzieję. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Dobra, e, kurde, szko szko oj, tu będzie jakiś premium tygrysek potem. E, szkoda, że nie mamy tego naprawczego pojazdu, tego S D K F Z naprawczego, bo on bardzo ładny. Kurde, na jeden naprawczy damy radę. E, nie wiem, jak ta mapa wygląda, także rozpocznijmy. O kurde, dymy. To Włosi. Włosi tam walczyli. Anglicy bronią jakiejś poczty polskiej, okej. Tu znów dymy. Widzę, że Włosi poszli pierwszym natarciu. Dobrze, co my mamy? Pelotki mamy działa, mamy pepanców. Dobrze, dobrze.
We have the initiative now. Let's take that plateau. It's the perfect spot to place artillery on. All units follow me. We still have a job to finish.
Okej, jest nasza piękna armia. Zdobyć, zabezpieczyć port, zdobyć, zabezpieczyć pałac, zdobyć, zabezpieczyć stację zaopatrzenia, zniszczyć aliancką dywizję artylerii. Port, alianci, pałac, alianci, magazyn zaopatrzenia, alianci. Dobra. E, to jest to wzgórze, spróbujemy je zdobyć. Niestety podjazd jest od drugiej strony. E, mamy jeden nalocik. Um, mam nadzieję, że jak ustawimy tą artę, to ona tam ona będzie sobie strzelać, nie? I to jest ten Tobruk. Jak widzicie, miasto jebutnie wielkie. Miasto okopane, żbiczki siedzą. O, już Anglicy siedzą. Pewnie będzie od zarąbania min. Yy, jest ten <laughs> porcik nieszczęsny. Yy, a to jest ta poczta, okej, dobra, niech będzie. Zniszcz aliancką dywizję artylerii za wzgórzu Medura. Spoko, damy radę. Damy radę. Gdzie jest Churchill? Churchill ja chcę widzieć z przodu.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Pelotek, e, atak specjalny, od razu obrona przeciwlotnicza.
Zur See, Herr Oberstleutnant. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Wiedź, ty masz coś specjalnego?
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Atak... Nie, ty nie masz nic specjalnego, bo ja nie wiem jeszcze, jak wy działacie. To jest semowante działo, to jest Pepanc, nie?
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Jeżdżący. Tylko strasznie papierowy, w sumie niepotrzebnie go brałem. Niepotrzebnie. Niepotrzebnie, bo strasznie papierowy to jest, także, także średnio. No dobra, żbiczki, jedziemy.
Auf dem Weg.
Nope, e, saper. Tygrysek coś zaczął strzelać, dobrze, K M-istów y, kosi.
Your hero is under attack.
Dobra, yo, here is under attack, co mnie strzeliło? Arta może mnie... Właściwie, bo nie artę miałem, my nie możemy długo stać, bo znowu mnie arta rozwali. Pokaż mi tylko, czy są miny, a jak nie ma, to jedziemy do przodu. Nie ma min, dobra, jedziemy. Naprzód.
Schütze macht Meldung. Auf dem Stellung ein.
Najwyżej Churchill stankuje. Dobra, zajebiście. Jakiś śmieszny M trzy Grad. O kurde, Churchill.
Eröffne das Feuer.
Enemy Churchill.
Eröffne das Feuer.
Rozwalić, zniszczyć, gdzie jest wóz naprawczy? Yy, bo mi tygryska uszkodzili. Fajnie jakbyśmy przejęli tego Churchilla, no powiedz tygrysowi, żeby czegoś nie zabił na śmierć, nie?
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
No właśnie.
Jawohl, Herr Oberstleutnant. Bereit, Herr Oberstleutnant.
Coś, co, co, co? A, bo to jest ten. Przeciw, trafisz go stąd, czy nie? Też go trafisz? Bo to jest, bo, bo, bo żeby piechotę wykosić. Tak czekam, aż się naprawią żbiczki.
Stellung Schütze macht Meldung.
Dobra, pięknie się przejęliśmy przez pierwszą linię.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Nice. Do przodu.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Nie trafisz go stąd. Okej, zaraz tam pojedziemy na wzgórze. Dobra, tygrysek już sprawny jest.
Your units are under attack.
Co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Eröffne das Feuer.
Żbiczki.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Cofaj, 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 cofaj. Napierdziel mu.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Okej.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Nice. Nie tracić głupio czołgów.
Time to do something.
Okej, ten jest do przejęcia. Mati- nie chcę Matildy. Nie chcę Matildy. Gdzie jest naprawka? Tu jest naprawka. Okej. Wy dacie radę we czterech, powiedzmy, przejąć wzgórze, a reszta niech broni tutaj, bo ja nie mogę tak cały czas wszędzie jeździć.
Your hero is under attack. Herr Oberstleutnant. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
O, cyk. Tylko się rozstawcie, jakby przyjechała ten.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Jakby przyleciała arta.
Auf dem Weg. Schütze macht Meldung.
O.
It's time to do something.
Dobra, nice. Bo oni też będą nas kontratakować, z tego co pamiętam. I to trzeba przejmować punkty i jednocześnie bronić tych punktów, więc to będzie w opór ciężkie. Jezus, ten trzy granty z nieruchomą wieżą dolną, to jest straszne. Mhm. Dobra, ładnie rozstawieni.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Pięknie się rozstawić.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Yy... Gdzieś tu się rozstaw, okej. O kurde, ty, bo cię...
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
O, shit.
Let's go. Move!
O, shit. Możecie to rozwalić stąd?
Schütze macht Meldung.
Ale tu napierdziela.
Auf dem Weg.
Nie możecie to stąd rozwalić.
Oberstleutnant Hartmann ready.
Jedź, jedź, jedź!
Let's move out. Let's move out.
Arta zaczęła strzelać. Nie! Moja piechota!
Bereit.
No właśnie, najgorzej. I dawaj, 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 żbiczku, dawaj. O kurde.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Zdobycie tego wzgórza, jasne.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Dobra, pomóżcie im tam.
Let's find those commies.
Churchill to wytankuje. Musimy jechać. Kurde, tyle piechoty straciłem.
Your hero is under attack.
Tak, wiem, że jest under attack. Weź ich przesuń, żeby Arta ich nie miała tak w zasięgu.
Time to do something.
Okej. Szkoda, że nie mogą podnieść tego działa i strzelić. To nie są ruskie czołgi, że mają depresji.
Schütze macht Meldung.
Dobra, oni się tym zajmą, ty jedź tym Churchillem. Dawaj, dawaj. Jakbyście nie zniszczyli tego Churchilla do końca, to by było fajnie. Dawaj. Przejmiemy to wzgórze, kurde.
It's time to do something.
Co, ty się zablokowałeś? Dawaj, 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 dawaj. O, shit, gąskę mamy w P Z zniszczone. To jest P Z trzy N, no. No dobra, potem do niego podjedziemy. <laughs> Dawaj pod górę tym Churchillem. Pchaj się, pchaj się.
Your hero is under attack.
Wyczyścimy. Tu nie powinno... Znaczy nie wiem, czy tutaj nie ma jakiegoś komitetu. Oha, mi do końca go zniszczy, a wy się zablokowaliście o wrak.
Move out.
Nice. Dobra. O kurde, poradzisz sobie? Nie pora... Serio? M trzy Grand rozwali mi Churchilla?
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Nie! No i po, po Churchillu.
Oberstleutnant Hartmann ready.
Dobra, y, szybciutki restarcik. Szybciutki restarcik. Teraz poszło dużo lepiej. Nie mogę sobie pozwolić na tego Churchilla, on jest y, zbyt cenny. Serio, spodzie- nie spodziewałem się, że to było M trzy czy coś, że go zone-shotuję.
Let's go.
Dzień dobry, czy chcielibyście porozmawiać o kampiących Brytyjczykach na wzgórzu? <laughs> Serio, jakby ten podjazd był od naszej strony. Nie mogliśmy tą drogą wjechać tu z lewej.
Your units are under attack.
Dzień dobry. Dzień dobry, proszę to wyczyścić. Proszę wyczyścić tych Brytoli. Tu, cyk. Fajnie, jakbyście nie niszczyli arty, to może bym żbiczków powsadzał. Ale widzę, że nie. Dobra, zadanie jest drugorzędne wykonane. Nie no, musiałem to zrobić. Jakby ta arta cały czas mi po plecach strzelała, to byłoby bardzo źle. Bardzo źle by było. Dobra, panowie, zjedźcie na dół. Bez strat się nie obyło. Tu cały czas trwają naprawki. E, pytanie, czy ta arta, jaki ona będzie miała zasięg? Czy ja mogę pozwolić sobie ustawić tą artę i kazać... Czekaj, e, to jest nasze działo sumierze. Czy mogę rozkazać atak specjalny, wymuszenie ataku i tu na przykład? On strzeli tam?
Nie, arta tutaj nie ma zasięgu na, na, na wszystko, trzeba podjechać. Dobra, to nie będziemy kampić na tym wzgórzu, bo myślałem, czy własnej arty nie, nie rozstawić, już żbiczków porzucać do tej przejętej arty, ale nie.
Let's move out.
Dobra, jedziemy na dół, zaczynamy kapować, znaczy przejmować miasto. Zaczyna się bitwa o Tobruk. Nasz pojedynek będzie legendarny. Już wiem, czemu Niemcy przegrali drugą wojnę światową. Pewnie Adi też przyżydził i sobie wziął tylko jeden pojazd naprawczy i godziny lata mu zajmowało naprawienie jakiejkolwiek armii. Ech, trzeba było co najmniej dwa wziąć, bo naprawienie wszystkiego mega dużo czasu zajmuje. Dobra, podjeżdżałem pod linię, zakładam, że to jest pełno min. Tygrysek niech tam robi to, co tygryski robią najbardziej, czyli snajpić do przeciwników. Chodź mi pokaż, czy coś tu stoi. To jest jakiś bunkier. Trzeba będzie to wyeliminować. Poczekaj, poczekaj, tygryskiem. Poczekaj, nie, nie, gdzie ty prr, stój.
Ready.
Dobra. Nie ma min! Niesamowite! Brytyjczycy nie rozstawili dziesiątek tysięcy min. Nice! Możemy przejeżdżać. Brawo, panowie, naprzód. Pepanc, rozwalić! Rozwalić pepunce! Rozwalić pepunce! M siedem Priest, dzień dobry. Co pan robi tak blisko frontu? Dobra, przelewamy się. Przelewamy się przez linię. Ten bunkier by się rozwalił, bo mi się nie podoba. Ten bunkier by się rozwalił, bo mi się nie podoba. Bardzo mi się nie podoba. Proszę to rozwalić. A wy osłaniać tygryska. Churchill do przodu. Churchill trochę uszkodzony, ale trudno. Zaraz naprawimy. Zaraz naprawimy. Gdzie jest naprawka? Tu jest naprawka. Do przodu. Do przodu, panowie, przelewać się. Ty, miotacze ognia! Miotacze ognia w sztuka! Podpalili mi sztuka! Co jest? O kurde, to tak działa miota... O nie! Gdzie jest naprawka? Mój sztuk rajsiowy! Okej, to już wiemy, dlaczego miotacze ognia są O P. Co jest? Okej, dobrze wiedzieć, jak to działa. Zanotowane na przyszłość. <laughs> Na szczęście mamy dużo y, zapasowych żbiczków.
Your units are under attack.
Na szczęście mamy dużo zapasowych żbiczków, którzy z chęcią wejdą do sztuga. Tym razem nie spłoną. <gasps> Co jest? A tutaj są pepance dużo. Dużo pepanców tu jest. Mhm. Proszę to rozwalić. Dobra.
Your hero is under attack.
Nice. Do przodu. Do przodu. Nice. Nie stracić Rajsia, bo, bo Adi będzie wkurzony. Ty, ale tutaj no, no straciłem na tym. Trochę przez swoją głupotę, ale straciłem. Cru- Crusader, Jezus, nie chcę Crusadera. To jest ostatnia rzecz, jaką bym chciał. Co nas strzela, panowie? Tu nas ten budynek napierdziela. Okej, więcej Crusaderów. Czołg do przodu, do przodu, do, do przodu ten tygrysek. Wy zabezpieczacie tu flankę. I Churchill tutaj zajmuje... Oj, co? Cofnij tego sztuga, cofnij!
Okej. Czemu tygrysek nie jedzie? Do przodu, do przodu. Zabezpieczamy y, stację kolejową. Mhm. Gdzie jest naprawka? Tu jest naprawka. Do przodu. Ty, bo czołgi nam się kończą.
Schütze macht Meldung.
Czołgusie nam się kończą. Nie możemy tracić czołgusi. O kurde, Churchill na Churchilla. Cofnij, bo nasz jest uszkodzony. Mhm. Pomóż mu. Pomóż mu. Wy mu też pomóżcie. Gdzie jest nasze do ten? Semawonte do niszczenia dział.
Your hero is under attack.
O kurde! It's a trap! O, kolejny czołg w plecy. Ja nie mogłem się, nie mogłem wiedzieć, że mi od boku wyjadą. Mieliście zabezpieczać flankę i tak chujowo, znaczy słabo zabezpieczyliście. A, kolejny Churchill. Kolejny przeciwnik do zniszczenia. Coś jeszcze tu jedzie? Nie. Okej. Ty, ale problem jest taki, że jak ja potem to utrzymam? <laughs> Bo niewiele naszych zostało. Um, mam nadzieję, że Włosi będą... O, go gąskę mi zniszczyli, że stojący budynek mi gąskę zniszczył, rozumiesz? Super. A ty, Żbiszku, co? Chodź.
Flag.
Zbrojownia jest zniknięta, Herkoman. Zdobyliśmy też cholernie dużo amunicji i sprzętu. Magazyn zaopatrzenia zabezpieczony.
Keep the enemy away from the area and you'll be a Feldwebel by sundown.
No, świetnie. Ten sprzęt to jeden cruiser, który tu stoi. Fajnie. Budyneczek. Um, nie wiem, no w sumie tego cruisera też przejmiemy. W sumie też przejmę tego cruisera, naprawimy go. No bo <laughs> sprzęt nam się kończy i to bardzo. Zostaw może jednego strzelca w tym budynku, nie wiem. Znaczy on, jak go zaatakują... Halo, możesz wejść do tego budynku? To niewiele zrobisz. Ale spoko. Dobra, myślę, że możemy powoli w stronę pałacu jechać, tylko ja bym to zrobił sprytnie i ja bym nie wjeżdżał frontalnie tutaj, tylko przez te budyneczki przejechał. Dlatego fajnie, jakby nasz y, tygrysek pojechał sobie tu i tutaj, tutaj wjechał i cała reszta za nimi też pojedzie.
All done. Let's move out.
Your hero is under attack.
No, już go atakuję. Co to za... Zniszcz ten budynek! To jest zły budynek! Strzela do nas! W sumie jak go zniszczysz, to przez niego przejedziesz. Dobra, a Churchill będzie główną drogą się pchał. A tu są jeszcze dwa T. Patrzcie, jak się w krzaku schowali. Kurde, patrzcie, że mi coś na mapie podświetla. Nice, dobra. Panowie, przelewamy się. Przelewamy się z jednej strony Tygrysek, z drugiej strony Churchill i jedziemy. Cała niemiecka ofensywa nasza w Afrika Korps polega na jednym Tygrysie i na jednym Churchillu. Robel będzie z nas dumny. Będzie bardzo z nas dumny.
Your units are under attack.
Kurde, przez przypadek wysiadłem. Nie cierpię tego. Panowie, rozwalić budynek. Okej. Miotacz ognia! Miotacz ognia! Co jedź Churchillem? Bo spłoniesz! Uciekaj! Nie! Do tyłu! Do tyłu! Nein! Nein! Wysiadać!
Czy ty, tygrys!
Your hero is under attack.
Napraw tygrysa! Co się dzieje? Do tyłu! Tankuj tygrysa za tygrysa! Nie do tyłu wszyscy! Odwrót!
Let's move out.
Jezus, te miotacze ognia są przegięte. Ładuj się do tego. Zniszczcie ten budynek. Gdzie jest naprawka? Naprawka do przodu. Yy, wy dwaj. Do pancera. Lekarz, do pancera. Okej. Dobra, do tyłu Churchill. Naprawka jedzie. P Z-cik do przodu. Ej, te budynki są niebezpieczne. Te budynki są bardzo niebezpieczne. Ten cruiser tutaj plecy zasłania, że jakby coś na plecy wyjechało, to on wjedzie i pomoże. Czy coś. Mam nadzieję. A ten gdzie po cruiserek pojechał? Szalony. Arta niech sobie... A tarta nic nie robi. A nie, sorry, trafiła go w końcu.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Do tyłu tym cruiserem porąbało cię. Znowu tu jest miotacz ognia. Co jest?
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Oni kitraszą się w każdym budynku. Wszystko zrównać z ziemią. Nalot strategiczny. Ty, no podpalili drzewo, rozumiesz? Palma podpalona. Oho, tak jak myślałem. Patrzcie. Znaczy na razie piechota atakuje, ale będą próbować. Dobra, weź tego cruisera tu zostaw. Z tego budyneczku powinien się ich tak chyba rozwalić. Co ty mi to do tej flagi? Co ty przy tej fladze chcesz robić? Nawalić ci tam? No. Dobra. Ten cruiser to będzie dobry. Weź tygryska naprawić, gdyby mi tygryska zniszczyli, to bym się popłakał.
Auf dem Weg.
Chodź tutaj. Dobra. Powolutku do przodu. Uważać na miotacze ognia. Ty, miotaczami ognia trzeba kampić w budynku, ale to jest mega defensywna, my zwykle atakujemy. Na misje obronne to taki miotaczek ognia schowany w budyneczku to musi być piękna... Zniszczyć budynek! Tam jest mieć miotacze ognia! Zrównać z ziemią, dobra. A tygrysek przodem. Przodem, przodem. Ja nie, nie, nie zwróciłem uwagi, co go wtedy prawie tak zniszczyło. Ale to było straszne. Dobra, i wy z tej strony też wjeżdżacie. O kurwa, ile, znaczy holi, ile ty, do tyłu? Do tyłu za dużo tygrysów. Do tyłu pezecik właśnie. Tam sto cztery Churchille. Sfokusować ogień na jednym. Mhm. I wy tym, dobra, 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 dobra. Gdzie to semowante do przodu, do tyłu, ty jesteś papierowy, żbiczku. No i załogan zabity, no. Ludzi mi tracicie, myślicie, że co, oni tutaj na palmach rosną? No, zająć ten pa pa pałacyk. Gdzie jest naprawka? Tu jest naprawka, do przodu. Napraw cruisera. Jeszcze jeden Churchill. Dobra, po... O, dwie naprawki mają!
Your units are under attack.
Dajcie jedną! A, zostawili jedną, tylko że już nie mam ludzi, żeby ich tam załadować. Dobra, przy... co jest?
You captured a flag.
Arta.
Understood.
Pałac gubernatora zabezpieczony, ale warta nas strzela. Yy, daj was, powinniście sobie z nią poradzić. A, bo tu są jak kolejne linie obronne. Mm, czy ja powinienem je wyczyścić? Chyba nie, nie chce mi się. Yy, dobra, teraz tak. Yy, no tego cruisera nie mogę tu trzymać. Mm, ty jeszcze naprawiasz, tak? No to wy wszyscy na razie pod pałacyk. Chyba że tarta będzie cały czas nas strzelać, to wtedy trzeba będzie się tym zająć. Bo to są cały czas te linie obronne, my po prostu wjechaliśmy na plecy i... Mm, coś tu jeszcze strzelało.
Your units are Under attack.
Kolejne czołgusie do kolekcji.
Bereit, Herr Oberstleutnant.
Mmm, piechotka. Więcej piechotki. Proszę ją wyczyścić. Proszę to powyczyszczać. Ty, bo oni tu się zje zjeżdżają się, z każdej strony się zjeżdżają. Co jest? Co oni? Co to za jakiś pochód Anglików? Wystrzelać to! Na szczęście nie mają czołgów, ale dużo tego. Sporo tego. Jeśli to rozwal. Gdzie jest ten, żeby mi nie zniszczyli naprawki? Eee, chodź tym sztugiem. Aha, miot... Okej. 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 Okej, ty też płoniesz. Eee, wysadź ich, zanim spłoną. Mhm. Fajnie.
Moving!
Fajnie. Eee, trochę radziecka taktyka, nie chcę nic mówić. Troszeczkę bardzo radziecka taktyka. Tygrys mi się jeszcze zablokował. Eee, co straciliśmy? Sztuga i P Z cztery. Fajnie. Fajnie. Przeklęte miotacze ognia. Dobra, ale został jeszcze tylko port do zabezpieczenia.
Schütze macht Meldung. Schütze macht Meldung.
Weź jednego żbiczka stąd wysiać i możesz wejść do tego budynku. Będziesz namiestnikiem, będziesz pocztę polską obsługiwał. <laughs> Mm, ten sztuk jeszcze żyje. Weź jednego żbiczka stąd wyrzuć, jednego stąd wyrzuć, to tego sztuka chociaż odzyskamy. On żyje, nie? Ta.
Let's go.
Dobra, i myślę, że powolutku do przodu. Cały czas nasza ofensywa opiera się na jednym, <laughs> na jednym Churchillu, na jednym tygrysku. To jest piękne. Dobra, reszta do pomocy. Nie przejdziesz tędy tygryskiem przez ten płot? Poczekaj, gdzie ten tygrysek jedzie? Co jest?
Your units are under attack.
Ty no, chłop sobie kółko robi wokół poczty, rozumiesz? Mm, to jest port, tak? Główny budynek portu, zakładam, że tu będą gdzie traki stoją, ta, tam jest flaga. No dobra, wjedziemy sobie od nabrzeża.
Your units are under attack.
Nikt się tego nie będzie spodziewał. Tylko uwaga na przykampione miotacze ognia.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Już wiem, czemu one są tak mocne. <laughs> Wcześniej nie zdawałem sobie sprawy. Ale proszę wyczyścić. Ile tu traków? Holuje działa.
Your hero is under
No działu my nie mamy.
Leutnant.
Mhm.
Let's go.
Na razie są pół wieżyczki z K M-ami. To, to, to nie jest problem. Yy, wszyscy pojechali? Naprawka została z tyłu. Najważniejsza. A, sorry. Nasza ofensywa polega na Churchillu, Tygrysie i naprawce. <laughs> Przejdziesz tędy?
Time to do something.
Budynek zniszczyć! Miotacz ognia potencjalny!
Jawohl, Herr Oberst.
Oberstleutnant Hauptmann ready.
Okej, mała zasadzka, mała zasadzka, ale tu już z tej strony czyścimy. Cruisery, do tyłu, do tyłu trochę, do tyłu. Nie ma, nie ma, nie ma co się śpieszyć. O kurde, ale ten cruiser jest papierowy. Weź tu się schowaj między tymi budynkami, się nie ruszaj.
Double.
Gdzie jest napraweczka nasza?
Herr Oberstleutnant.
Gdzie jest napraweczka? Blisko. Nie! Kurwa, ładuj się! Ładuj się!
Your hero is under attack.
Gdzie jest naprawka? Tu. Mieć naprawiać. Mieć naprawiać, ziomek!
Schütze macht Meldung. Bereit, Herr Oberstleutnant.
Dobra, i Churchill do przodu.
Schütze macht Meldung.
I hear you.
Dobra, tygrysek, to jakiś cruiser śmieszny. Czy ty zone-shotowałeś tego cruisera?
Your units are under attack.
Waste them!
Tak, tego zone-shotowałeś, tam kolejny jedzie. Dobra, i wy panowie też do przodu. Mhm, dzień dobry. Dzień dobry, jak nie ma hordy Churchilli, to raczej straciliście również i port, drodzy Brytyjczycy. Równie... Halo, mogę? A, nie mogę, bo tam jest krawędź mapy. Fajnie. O, kur... o kurde, horda Churchilli! Wycofuj! Schowaj, schowaj, schowaj. Dobra, ty rozwal tego.
Port secure.
Nice.
Check weapons, guard posts, and prepare yourself.
Zabezpieczone, teraz obronić. O, o, o kurwa, ty, czekaj, czekaj, bo dużo tego jedzie.
Aussies won't wake up anytime soon.
Dużo tego jedzie. Okej, rozwalcie. Nie pozwól, odbił pozycję, utrzymaj je, póki nie przybędzie wsparcie lotnicze. Jeszcze mam naloty, ja w sumie z nalotu jeszcze żadnego nie korzystałem. Dobra, teraz trzeba się rozstawić. Eee... No właśnie, bo ja teraz muszę utrzymać to wszystko i jest problem. Nie wiem, jak my to zrobimy. Bo musimy podzielić nasze siły i to jest yy, problematyczne. No i już tu jadą. Mm. Nie wiem, Tygrys sam wytankuje port? No, cruisery. No kurwa, jak ja mam to utrzymać?
Bereit, Herr Oberstleutnant. Schütze macht Meldung.
Dobra, zostawimy P Z-cika i tego, a reszta jedzie stąd. Weź tylko go napraw. Panowie, ale wy się blokujecie, no kurwa, chodźcie, chodźcie! Chodźcie, chodźcie, mnie was tutaj potrzeba. Na szczęście oni się pierdołami zajmują. Dawaj, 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 jedziesz, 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 biczku. Szybciej. Nie wiem, czy sztuk wytankuje to.
Eröffne das Feuer.
No, Poczta Polska się broni. Dobrze.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Auf dem Weg. Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Dobrze. Yy... W sumie... W sumie jolo.
Let's go, Tommy.
Zostawiłem tu tylko tego P Z-cika.
Your units are under attack.
Tak, wiem. Dobra, jest, jest, jest sztuk, dach Reich. Dobra. Nice, sztuk ofensywny.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Dobra, i teraz jeszcze kolej obronić.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Nie wiem, czy to jest jedna fala, czy to długo. W sumie mogę nalot puścić. Jak będzie źle. Puścimy jeden nalot. Jak go się puszcza? O, leci nalot. Tylko pytanie, czy on jako ten cruiser pojedzie, czy on mi nie trafi. Z nalot. I... I... Halo? Jakiś junker... Leci, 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 widzę! Leci! Nasz! Nasz! Nasi! Nasi lecą! Oho, co my tu mamy?
Your units are under attack.
Dzień dobry. Dzień dobry. Pa jak wysiedli, pa jak wysiedli. O kurde, ty, bo tego sztuka prawie rozwalili.
Let's go.
Mhm.
On the double.
Tu jest naprawka, tu jest naprawka. Weź tą naprawkę tutaj, tego sztuka tutaj.
Jawohl, Herr Oberstleutnant.
Cruiser, e, tu już jest fajna ekipa. Ej, zniszczy... Wysadziłeś go? Co z tym nalotem? Zostałem zbejtowany. O, latają. Leci bomba. No, traka rozwaliłeś, ale zawsze coś. Może jakieś miotacze ognia upolowałeś. Mm, wiesz co, weź tego P Z jeszcze tu zostaw. Po dwa czołgi zostawimy.
Auf der Stelle, Herr Oberstleutnant.
Okej. Okay. Ty jedziesz się tam naprawić.
Oberstleutnant Hartmann ready.
Um,
It's time to do something.
A cała reszta na dół.
On the double. Let's move out.
Cała reszta na dół. Dobra, na razie piechota nas kąsa. Sobie ten P Z-cik powinien poradzić.
Your units are under attack.
O Jezus, dużo tego. Zniszczyć ich! Wszystkich! O kurde, coś wysiadło. Nie nasze? Nie nasze. A, to dobrze.
I hear you. On the double.
Mhm. Naprawiłeś go? Naprawiasz go. Okej. Czołg, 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 czołg. Fokus na czołg. Ten się naprawia, naprawkę tam mają. Co my tutaj mamy? Naprawka. Naprawka, która się sama naprawia. Okej, weź tego Churchilla tu zostaw i to działo samobieżne może? A nie, czekaj, bo my już tu ekipę mamy, tak? Tak, mamy ekipę. <laughs> Dwa cruisery i Seba Wontę. Okej, okay, rozstawcie się tutaj, bo oni muszą naokoło przejeżdżać. Eee, to tu zostaw sztuga.
I hear you.
Mm, sztuk... A dobra, niech będzie tak, będzie się wsparciem lotniczym będziemy tutaj tygryska. Mhm. A tego sztuga jeszcze tu dorzucisz i naprawka pojedzie naprawić Churchilla, tylko żeby mnie nie przechwycili.
Bereit, Herr Oberstleutnant. Nehme Stellung ein. Jawohl, Herr Oberstleutnant.
A, jeszcze minutę muszę wytrzymać, okej.
Attack.
Co jest, co jest, co jest, co jest? Kurde, miałeś naprawić tego Churchilla, bardzo dobrze. A to działo fajnie jakby się odwróciło. Nie mieli w ogóle samolotów, nie? Yy, to na... Kurde, siedemdziesiąt nie, nie opłaca się chyba tego nalotu. Tak mi się wydaje. To by musiał być naprawdę dobry strzał. Znaczy masz pięć nalotów za siedemdziesiąt, kurde, nie wiem. Ja bym wolał tygryska drugiego, o.
No more problems with those batteries now.
Victory is yours.
Ej, udało się. I tylko przy jednym restarcie na początku, gdzie Churchilla głupio straciłem. Ej, nice, nice. Bitwa o Tobruk wygrana. Zwycięstwo. Mm, twoi bohaterowie muszą przeżyć, zabezpiecz port, zabezpiecz pałac, cyk, cyk, cyk. Zadanie drugorzędne, zniszcz aliancką dywizję artylerii. Nice! Ej, piękna misja, podobało mi się. Ten tygrysek sto trzynaście. A no tak, bo to jest koniec tej kampanii niemieckiej, tej, tej. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Ej, bo dla mnie to był trochę powrót do takiej żbiczkowej gry, gdzie, za, gdzie się grało, gdy miało się kilka lat, jedna z pierwszych gierek. Mega fajne. Ej, to Węgrzy robili tą gierkę? Czy to są Czesi? Nie, Czesi. Także co, jak chcecie więcej, bo jest jeszcze kampania brytyjska i kampania fabularna, to kiedyś możemy do tego wrócić, bo mi się mega przyjemnie grało. Mam nadzieję, że wam się podobało tak jak mi. Łapek w górę, soczysty komentarz i widzimy się w kolejnych seriach. Cześć, trzymajcie się, na razie, elo!